Dom samotnej matki w Chyliczkach, z którego z siostrą Lidią przyjechałyśmy, jest najstarszym domem w Polsce, z tego co wiemy, a inicjatorką tego domu była świecka osoba, pani Teresa Strzembosz, która właśnie posiadła wielką wrażliwość na wartość życia ludzkiego i kiedy w Polsce zalegalizowano aborcję w 1956 roku, ona właśnie zwróciła się do błogosławionego już w tej chwili księdza kardynała Wyszyńskiego z prośbą, żeby Kościół katolicki stworzył taką przestrzeń dla kobiet, które chciałyby urodzić dziecko. I właśnie <laughs> oczywiście no mogło być różnie, ale spotkała się z pozytywną reakcją. Został zakupiony teren właśnie między Konstancinem, Jeziorną a Piasecznem w małej wiosce, można powiedzieć osadzie Chyliczki, z domem, w którym początkowo gromadziły się właśnie kobiety będące w ciąży, a nie mające wsparcia ze strony czy to rodziny, czy partnera, czy właśnie w innych okolicznościach no, potrzebujące pomocy w przygotowaniu się do porodu. I właściwie w tej karczmie, która tam początkowo była, kobiety doświadczały pomocy, wsparcia od osób, które też angażowała w to pani Teresa Strzembosz. Jest pięknie też nazwana ta jej inicjatywa i właściwie możliwość angażowania różnych osób jako charyzmat zaangażowania. Właśnie po wielu latach okazało się, że dobrze by było mniej więcej po 30, żeby te panie, które się zgłaszają jako samotne matki, miały taką całodobową też opiekę, wsparcie. I właśnie tutaj zostało wskazane nasze zgromadzenie Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia i mniej więcej właśnie od 30 lat my tam posługujemy. Został wybudowany w międzyczasie duży dom.
Mamy takie doświadczenie pomocy osobom, które już zdecydowały się na to, żeby urodzić dziecko. Tutaj właśnie nie chodzi o aborcję, natomiast o cały taki proces wsparcia, przygotowania do porodu i potem właśnie ewentualnie nauki, jak opiekować się tym dzieckiem, jak łączyć takie ABC życia, prowadzenie domu, w jakąś aktywność, planowanie aktywności zawodowej w przyszłości. Tutaj jest praktycznie w wielu wypadkach etap, można powiedzieć wprost, resocjalizacji człowieka, bo większość z tych osób, które się zgłaszają, to są osoby bezdomne. My od ponad roku w skali Polski organizujemy zebrania, spotkania z inicjatywy Domu Samotnej Matki w Łodzi, aby właśnie te domy, które w tej chwili funkcjonują, domy samotnej matki, mogły wspólnie wypracowywać pewne działania, ponieważ spotykamy się z różnymi trudnościami w tej pomocy. Może dawniej było tak, że panie, które trafiały do domów samotnej matki, były bardziej przygotowane do tej roli. Nawet z takiego samego faktu, że inaczej też funkcjonowała rodzina, prawda? Teraz w wielu wypadkach budowanie relacji nawet z własnym dzieckiem jest bardzo trudne, wymaga wielkiego wsparcia młodej osoby, która nie ma wzorców. Nie ma wzorców właśnie, o nią często nie dbano i ona też jakby też nie jest w stanie często o to dziecko zadbać, więc tutaj staramy się wypracowywać różne metody, różne programy. Staramy się właśnie z tą matką podążać dalej jeszcze niż to było na początku, czyli tylko przygotować ją jakoś do takiego godnego porodu i dalszego właśnie, nie wiem, już czasu poza domem. Ten czas w naszym domu się zaczął trochę wydłużać ze względu na to, że też chcemy, żeby panie przechodziły pewnego rodzaju integrację ze społeczeństwem już na naszym terenie, a mianowicie, żeby już mogły posłać dziecko do żłobka, same zacząć już jakąś pracę zawodową, żeby mogły się zmierzyć też z jakimś, no właśnie, innym miejscem pobytu. I tutaj też jest właśnie cały czas problem, prawda, gdzie ta osoba dana ma trafić. My tak w skali Polski spotykamy się już nie tylko z bezdomnością kobiet, ale z bezdomnością dzieci, bo często te dzieci, które zostały urodzone w domach samotnej matki, Nie mając możliwości gdzieś w miarę szybkiego przejścia do mieszkania, nawet do takiego mieszkania chronionego, gdzie uczyłyby się panie samodzielności, własnego rozliczania, prowadzenia budżetu domowego i tak dalej, całego takiego ABC życia, właśnie za tym idą właśnie te problemy z dzieckiem, prawda, jak teraz dalej. Więc na pewno to jest taki obszar do zagospodarowania, więc tak tylko sygnalizuję, z czym się mierzymy. Również wiele osób, które posługują w domach samotnej matki, no, pracują 24 godziny najczęściej na dobę, są tam jakoś obecne. I jest to też ogromne obciążenie, bo te panie, które przychodzą, no przychodzą do nas również z trudnych środowisk, więc na pewno my chętnie też korzystamy z wolontariatów i zachęcamy do tego, jeśli jest jakaś możliwość poświęcenia czasu w ciągu tygodnia na podzielenie się właśnie z daną mamą, właśnie z doświadczeniem czy prowadzeniem, wychowaniem dziecka, prowadzeniem domu. Więc, bo to jest potrzeba jakby uzupełnienia tego środowiska domowego, rodzinnego, którego często te panie nie miały i no, żeby ta integracja ze społeczeństwem rzeczywiście się dokonywała. Więc na pewno tutaj tak pytałam właśnie też, co by panie, które też prowadzą takie domy, chciały, żeby powiedzieć, przygotowując się do tego, to między innymi właśnie też wsparcia dla samych prowadzących, ponieważ tych problemów jest tak dużo, że osoby, które na co dzień posługują, żeby dobrze funkcjonowały, też same jakby potrzebują tego wsparcia. Także tutaj chciałabym podziękować jeszcze w tym momencie za wszelkie wsparcie ze strony osób z zewnątrz, bo my, chociażby w Domu Samotnej Matki w Chyliczkach, utrzymujemy taką pracę właśnie ochrony życia poczętego od ponad 60 lat, właśnie z darów serca, z inicjatywy ludzi dobrej woli. Teraz zgłaszają się do nas różne zakłady pracy, szkoły, indywidualni darczyńcy, którzy po prostu takie działania ochrony życia, umożliwienia godnego urodzenia dziecka wspierają.